Dzień dobry, witam wszystkich w nowym tygodniu, dziesiąty dzień października. Zapraszam na poranny przegląd techniczny, oczywiście poniedziałek. Startujemy sobie z wykresami w nowym tygodniu, a zaczniemy od wykresu głównej pary walutowej, czyli euro U S D. Perspektywa z interwału jednogodzinowego. Powoli tutaj kierunek kontynuowany jest, tak, jeżeli chodzi o te, o te ostatnie spadki, które tutaj trwają nam tak naprawdę mniej więcej od czwartego, tak, czyli patrząc sobie z perspektywy ostatnich sesji, to jest ubiegły wtorek, czy ostatni wtorek, czwartego października, ten trend spadkowy, czy lokalny trend spadkowy, czy korekta wcześniejszego, wcześniejszego swingu wzrostowego jest budowana. Obecnie wybijamy pięćdziesiątkę, drobna reakcja się pojawi-, pojawiła, natomiast większej obrony nie było na tym mierzeniu pięćdziesiąt procent, więc przesuwamy naszą uwagę na kolejny pułap cenowy, który tutaj oparty jest o współczynnik sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli tutaj klasyczne małe fi, sześćdziesiąt jeden i osiem FIBO, które może być tutaj aktualnie zaporą popytową i z tego też poziomu być może jakaś większa korekta wzrostowa się pojawi. Oczywiście mam na myśli tutaj to ujęcie bardziej lokalne. Jeżeli chodzi o to kurs dokładnie tego wsparcia, zero dziewięćdziesiąt siedem dziesięć to jest ta strefa, która nas obecnie interesuje. Na tą chwilę, patrząc z perspektywy interwału godzinowego, większych potwierdzeń na razie nie ma, także nie ma tutaj chwilowo jeszcze jakiejś decyzji podejmować. Czy takie decyzje będą, wszystko zależy od tego, jak tu, jak w tym, na tym obszarze te formacje świecowe będą się kształtowały. W kontekście tej korekty, o której wspomniałem wcześniej, jeżeli z, mniej więcej z tego pułapu, czy w ogóle gdzieś w najbliższym czasie korekta wzrostowa zostanie wygenerowana, patrząc na to ujęcie lokalne, może przejdę na trzydziestominutówkę jeszcze, to jeżeli taka korekta zostanie y, wygenerowana, to aktualizujemy sobie to mierzenie, które też pokazywałem na koniec ubiegłego tygodnia, od, ten do, od tego dołka, które, który się pojawił dzisiaj po godzinie siódmej trzydzieści. Oczywiście jest bardzo prawdopodobne, że ten dołek zostanie jeszcze pogłębiony, wtedy wymagało będzie to kolejnej aktualizacji. Natomiast jeśli z tego pułapu gdzieś ta korekta będzie budowana, no to interesuje nas ten poziom F S sto, który obecnie wyznacza nam kurs zero dziewięćdziesiąt osiem zero osiem, tak, zero dziewięćdziesiąt osiem dziesięć. To są te okolice lokalnego oporu na euro U S D. Idąc dalej, w kontekście kabla <clears throat> widzimy, że tutaj z perspektywy, z perspektywy, nie wiem, czy nie będzie to lepiej na H cztery widać, chociaż patrząc też na H cztery również strefa zanegowana, ja tutaj ten obszar związany z tym mierzeniem F S sto, szerokim F S sto, tutaj zdecydowanie muszę anulować, jakby dla mnie poziom tutaj jest zdecydowanie już nieaktualny, a jeśli chodzi o tą perspektywę i najbliższy, perspektywę najbliższego wsparcia dla notowań, no to możemy sobie pomierzyć ten swing wzrostowy E, I widzimy, że trzydzieści osiem i dwa Fibo, które obecnie, e, które obecnie rynek przetestował, tak? Zobaczcie, że tak naprawdę tutaj kompletnie w punkt ten poziom, e, poziom wypełniony i ten poziom wybroniony, tak? Jeśli sobie spojrzymy zaraz jeszcze z mniejszego T F-u, może, może z H jeden, to zobaczcie, że tak naprawdę w punkt raz, dwa, trzy, cztery kolejne świece godzinowe przetestowały poziom, natomiast obecnie po tej formacji spadającej gwiazdy warto by było poczekać na być może kolejną wzrostową białą świecę i myślę, że to jest fajna okazja tutaj na dzisiejsze przedpołudnie, jeżeli chodzi o ewentualne pozycje na G B P U S D, tak, na kablu, czyli zagranie pod umocnienie się funta brytyjskiego w stosunku do dolara. E, idąc dalej, U S D J P Y, tutaj oczywiście średnio długoterminowo cały czas ten trend wzrostowy jest, y, dominujący, jeżeli chodzi o perspektywę na, e, na U I K U. Na razie nie, gdzieś nie spoglądamy na te, na te szerokie scenariusze, bo jakby te korekty są dosyć płytkie, może poza tą, e, z dwudziestego drugiego września bardzo dynamiczny ruch, natomiast straty zdecydowanie zostały odrobione, może nie aż tak szybko. Natomiast trzeba mieć na uwadze też taką perspektywę obecnie na U I K U, e, że ten wierzchołek sto czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt może być, może być utrzymany tutaj, bo ten ruch, e, ten ruch spadkowy, który się pojawił, on został teraz wypełniony, natomiast bardzo często też tak bywa, że ten ruch powrotny się pojawia, natomiast już tego szczytu nie przebijamy, a tendencja się zmienia, także w kontekście takiej średnioterminowej, w kontekście takim średnioterminowym, tutaj zwracam uwagę na to, że ta strefa cenowa sto czterdzieści pięć osiemdziesiąt, sto czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt może być tym szczytem obecnie na kolejne tygodnie. Zobaczymy na jak długo, tak jesteśmy wyjątkowo wysoko, jeżeli chodzi o ten rynek, więc może to się okazać, że to sto czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt czy okolice stu czterdziestu sześciu mogą być tą zaporą nawet i na kolejne tygodnie, na kolejne miesiące, także dla średnio długoterminowców zwracam zdecydowanie na to uwagę. Natomiast jeżeli ktoś w tym, y, mniejszym terminie trochę chce pohandlować lub podłączać się jeszcze do trendu wzrostowego, co oczywiście nie jest złym rozwiązaniem, bo cały czas prawdopodobieństwo zyskowności z pozycji długich wydaje się dużo, dużo większe, no to w takim kontekście ten układ jeden do jeden na korekcie pędzącej wyznacza nam wsparcie po kursie sto czterdzieści trzy osiemdziesiąt, sto czterdzieści trzy osiemdziesiąt pięć. E, I zobaczmy sobie jeszcze rynek złota. Tutaj zanegowana korekta, e, zanegowany tak naprawdę poziom, e, może nie korekta, to mieliśmy poziom, e, wcześniej, na którym pojawiła się reakcja cenowa, tak? Tutaj gdzieś formacja podwójnego szczytu, tysiąc siedemset jeden wybity, także zdecydowanie ten poziom już możemy sobie, e, z wykresu usunąć i te spadki, które obecnie są budowane na złocie, e, zaraz spróbujemy sobie jakoś to pomierzyć w jakim kon-, w tym kontekście, gdzie możemy zobaczyć najbliższy popyt. Ja tutaj pewną strefę już widzę, natomiast zobaczmy, czy to zgadza się z mierzeniami. Poniekąd tak, bo myślałem o tym strzale popytowym, który tu pojawił się na wysokości tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden i pół dolara za uncję. Mamy tutaj pięćdziesiątkę, czyli w takim kontekście, że dodatkowe potwierdzenie występuje i to bardzo silne dodatkowe potwierdzenie w postaci tego strzału popytowego. Ta pięćdziesiątka tutaj mocno się zgadza nam, jeżeli chodzi o te, o te oczekiwania. No i właśnie to wsparcie, mm, to wsparcie na złocie, e, po kursie tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa dolary za uncję. Na tę chwilę tutaj zdecydowanie w-, na tym obszarze upatruję ewentualnie jakiegoś, e, rozegrania na tym rynku, tak? Czyli mam na myśli tutaj przede wszystkim, czy tylko i wyłącznie pozycje długie, biorąc pod uwagę oczywiście tą strefę, tak? Także do obserwacji obecnie handlujemy w okolicy tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, natomiast w przypadku kontynuacji z tych spadków oczywiście celujemy w to tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa.